Powiat bolesławiecki po raz kolejny przystąpił do realizacji programu Aktywny Samorząd, który finansowany jest ze środków PFRON. To program skierowany do osób niepełnosprawnych, z którego mogą skorzystać zarówno ci, którzy poszukują pracy lub już pracują, jak i uczniowie i studenci.
Prowadzimy taki program Aktywny Samorząd, który rozpoczyna się rekrutacja do tego programu od miesiąca marca, od teraz, 2016, i będzie on przebiegał przez półtora roku.
W ramach programu uczniowie i studenci niepełnosprawni mogą liczyć na dofinansowanie kosztów edukacji. Można też liczyć na pomoc w uzyskaniu prawa jazdy kategorii B, na zakup oprzyrządowania do samochodu, a także m.in. na pomoc w zakupie sprzętu elektronicznego czy oprogramowania.
Zwracamy się do mieszkańców, którzy posiadają niepełnosprawność w stopniu umiarkowanym i znacznym, a dla młodzieży do lat 16, którzy mają stopień niepełnosprawności, żeby zgłaszali się też do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
W projekcie jest też przewidziana forma pomocy dla osób niepełnosprawnych, które mają dziecko w żłobku czy przedszkolu, a chcą podtrzymać aktywność zawodową. Można też wnioskować o pomoc w zakupie protez czy w usprawnieniu wózków inwalidzkich.